Zawiadomienie skąd pan otrzymał?
Od kolegów ze Straży Miejskiej i Straży Pożarnej o tym, że jest rój w szkole podstawowej nr 11 w Jeleniej Górze.
Jakie czynności tutaj trzeba będzie wykonać?
No, podjedzie większy wysięgnik za pomocą strażaków. Podjedziemy pod komin, wyciągniemy, spryskam je wodą i spróbuję zabrać do rojnicy.
Myśli pan, bo to widać nie jest gniazdo, tylko jakiś rój.
To jest rój.
Myśli pan, że uda się ten rój zabrać, w jakiś zamknąć?
Jeżeli uda mi się matkę złapać w tym roju, to i reszta pszczół wejdzie mi do tej skrzyneczki, tam tu, co pan tam widzi.
Jest to niebezpieczne?
Jeżeli ktoś uczulony jest na jad pszczół, to tak.
A pana praca też jest niebezpieczna? Czy robił pan już to kiedyś?
To już tak, już tutaj pomagałem Straży Pożarnej.
Tu w szkole podstawowej nr 11?
Nie, jeszcze na terenie miasta Jeleniej Góry.
Na terenie miasta. W tym roku jest to pierwszy taki przypadek?
Trzeci. Z pomocą straży to już trzeci.
Te pszczoły są agresywne?
No, zależy, powiem panu, teraz nie powiem, czy to jest agresywne. No, jeżeli są, no tak, jeżeli są w stanie rojowym, no to będą kąsać.
Ale mogą być agresywne.
Są zdezorientowane, to dla nich też jest przeżycie, że akurat się wyroiły.
Skąd one się mogły tu wziąć? Nie wiadomo.
Nie wiem, jakiś rój gdzieś tutaj, może być gdzieś, może gdzieś być jakaś pasieka tu gdzieś w pobliżu, czy przy mieście gdzieś, no i
A to jest często taka, no takie, że rój gdzieś osiada na budynku, na bloku.
różnie. One dzielą się, wychodzi młoda matka, roją się i wtedy wylatują, ale gdzie lecą, to już tylko one wiedzą.
Co ci stało? Tak, tak.
Co ty gadasz?
Tak. Nie, nie ugryzło, nie ugryzło. Jak sytuacja w tej chwili wygląda? No,
No na razie żeśmy zrzucili ten rój, co tam był, to żeśmy zrzuciłem go do rojnicy. Teraz czekam, zobaczę na reakcję pszczół, czy zaczną schodzić do tej skrzynki, czy gdzieś będą siadać. Jeżeli
czy one mogą być w kominie gdzieś schowane?
nie powiem, nie znam <clears throat> odpowiedzi na to pytanie.
Jeżeli jest to dziki rój, co się z nim stanie?
Zabiorę go do siebie do pasieki i je osadzę w ulu.
No ale pasiece już są chyba. Mogą być taki dziki rój z takimi pszczołami z pasieki?
To jest osobny ul będzie. Muszę założyć osobny ul.
Aha. Czyli trzeba założyć...
Pasieka znajduje, to jest, składa się z iluś tam uli.
Mhm.
Powiedzmy z 10 czy tam z dwóch uli już jest pasieka, prawda, czy z trzech.
To są pszczoły?
Tak.
Jakiś konkretny rodzaj, czy po prostu pszczoły?
Pszczoły.
Dużo było tych pszczół tam, w tym kominie?
Na tym kominie? Nie, nie za dużo. Nie jest taki duży, aż taki wielki rój.
Ale widać, że nadal jest wokół komina, no jest sporo tych pszczół.
Jeszcze latają, no są, mówię, są zdezorientowane, siadają w tym miejscu, gdzie tam przyleciały.
Ta skrzynka to jest pułapka jakaś?
To jest tak zwana rojnica. To jest normalna skrzynka, przez którą wchodzą pszczoły, otwierając tam zasuwę jedną, przejdą pszczoły, matka się nie wydostanie z tej skrzynki.